Słuchajcie, muszę nagrywać dalej. Wkurwiłem się przed chwilą i naszło mnie właśnie takie, takie uniesienie, jak oglądałem te swoje poprzednie wideo, no nie? I mówię, muszę gadać dalej, słuchajcie, i muszę wam coś dokładnie powiedzieć, żeby wszyscy do, dobrze usłyszeli. Jako Polak w tej chwili, będąc tutaj, za oceanem, w tym grajdołku, no, w Salt Lake City, no to co ja mam do gadania o Polsce, tak? Ale nie wiem dlaczego. Wydaje mi się, że powinienem jednak coś powiedzieć i nie skończyć na gadaniu. Bo ja od czynów zacząłem, ale okoliczności były niesprzyjające. I tak się złożyło, że dopiero teraz widzę światło w tunelu, że kiedyś to tutaj się skończy. No nie? I że będę w stanie, w stanie, <laughs> w stanie to ja jestem, tylko że będę mógł zostawić rodzinę tutaj i oni sobie beze mnie poradzą. Bo ja to sobie poradzę, nie? My się wyżywimy, nie? No, zdolny jestem. Także przerwę teraz i pomyślę, co wam dalej powiedzieć. Czy ja na wariata nie wyglądam, jak to mówię. No. Albo wiecie co, nie będę przerywał. Żeby nie było, że, że się musiałem naradzać z kimś. <laughs> Ze szpiegiem jakimś, nie? Nie, nie, nie. <laughs> Słuchajcie, tak trzeba robić. I ludzie, ja wiem, że na początku znajomi wszyscy, Grzesiek zorganizował zbiórkę gotówki, nie? I wysłał to wszystko przez harcerzy w Polsce. No i wiecie, potem opadły emocje. Każdy się zajął się swoimi sprawami. No, Polacy, wiadomo, interesują się Ukrainą, ale, ale tu w Ameryce barany, <clears throat> sorry, no, nie barany, no, monkeys. <laughs> Monkeys tu mieszkają chyba. No bo wybrali kogoś takiego, no nieunikniona katastrofa, no słuchajcie, no. Ja odchodziłem od zmysłów. To nie są żarty. Ukraina wygra, bo musi wygrać tą wojnę. To nie jest wojna